13:20. Nie powinienem tutaj być, powinienem w tej chwili sobie pracować. No ale niestety w tak zwanym międzyczasie pewne rzeczy otworzyły mi oczy, pewne rzeczy, które zobaczyłem na Facebooku. I już wiem, dlaczego tutaj jest takie wielkie sprzątanie tego właśnie parku. I to wcale nie wynika z troski o ludzi, tak jak myślałem na samym początku, z troski o mieszkańców. Po publikacji ostatniego filmiku pokazującego, jak za kadencji wójta Przemysława Kiedrowskiego niestety w negatywny sposób zmienił się Art Park w Bolszewie, czyli niegdysiejsza chluba nie tylko miejscowości Bolszewo, ale tak naprawdę całej gminy Wejherowo i w jakim stanie, zwłaszcza stanie technicznym, znajdują się urządzenia, które właśnie tam są zamontowane. No i niestety mogą potencjalnie stanowić pewne zagrożenie, zagrożenie zdrowia, choćby dla tych najmłodszych, którzy korzystają właśnie z tego parku. Dziś rano, czyli w czwartek, dosłownie 2 dni po publikacji tego filmiku, moim oczom ukazał się piękny widok, ponieważ jadąc po przysłowiowe bułki, zauważyłem, że w parku trwają prace, trwa zbieranie śmieci, jakaś akcja może konserwacji tych właśnie urządzeń, coś tam, jak się okazało, później zostało zdemontowane. No i tak naprawdę stwierdziłem, że okej, może jest to faktycznie propaganda, może ktoś faktycznie doniósł, może tam nikt wcześniej nie był, ciężko powiedzieć. No ale niestety moja radość nie trwała krótko, ponieważ myślałem, że propaganda czy nie propaganda, ale zawsze warto coś zrobić, warto zmienić stan rzeczy właśnie w tym parku. Natomiast zaledwie kilka godzin później zauważyłem na Facebooku wysyp postów promujących pewną imprezę. Bieg zająca, bieg za zającem, coś takiego. Także pierwsze takie wydarzenie w gminie Wejherowo. No i fajnie ktoś mógłby sobie pomyśleć, ponieważ to właśnie wydarzenie ma odbywać się w parku. Start ma być gdzieś tam przy straży, może za zająca przebierze się sam wójt, ciężko powiedzieć, fajnie by było oczywiście marketingowo. No ale niestety jest takie małe drugie dno, ponieważ prawdopodobnie, tak jak sobie teraz już tak na spokojnie rozeznałem temat, no to może ktoś doniósł, że kurczę, w tym parku jednak nie jest dobrze. No a ten bieg zająca ma się odbyć z udziałem praktycznie chyba wszystkich kandydatów? No nie wiem, bardzo dużo kandydatów na radnych promowanych z ugrupowania Przemysława Kiedrowskiego. Anonsuje się, promuje to wydarzenie, oznacza się, że wezmą udział. Także wychodzi na to, że tutaj będzie takie małe spotkanie, mały chyba wiec wyborczy. Szkoda tylko, że bez zadawania pytań, bez jakiejś debaty wójta z kontrkandydatami, no tak trochę słabo. No ale okazuje się, że jeżeli ma być w takim właśnie miejscu wydarzenie promujące ekipę wójta, no to wstyd byłoby to zostawić w takim stanie, w jakim to było jeszcze 2 dni wcześniej. Także wszystkie siły zostały tam rzucone.
Śmiesznie to wygląda. Naprawdę śmiesznie.
24 marca. Pierwszy raz w parku byłem 14 lutego i od tego właśnie momentu zacząłem dokumentować, co tutaj się dzieje. Co prawda później materiał mi się wykasował i musiałem na szybko nagrać to raz jeszcze właśnie 19. No ale była jakaś jedna reakcja, ponieważ tutaj faktycznie troszkę się zmniejszyła ta ilość śmieci w tym centrum parku, tak to można nazwać. No ale teraz właśnie 24 już się dzieje. Także coś to chyba dało. Jeżdżą, działają, piękna sprawa. Także ruch jest. I nawet sprzęty są naprawiane, czy tam sprawdzane, nie wiem co tam robią, ale jest jakaś szansa na poprawienie stanu tego właśnie miejsca. Szkoda tylko, że trzeba było najpierw to utrzymywać w takim właśnie stanie, w jakim jest to w tej chwili. No proszę, nawet tam jakaś barierka jest zdemontowana. W tej chwili przeszkadzać, tam jakieś zamiatanie ma miejsce w oddali. Także niech sobie robią swoje, fajna sprawa. Szkoda tylko, że to wszystko wymaga właśnie tego.
I tu jeszcze była nadzieja. Nadzieja, dobry humor, jakiś widok na, kolokwialnie mówiąc, lepsze jutro. Natomiast o godzinie 13 to wszystko uleciało i niestety zderzyłem się z takim typowym betonem. Upadek jak po prostu z ostatniego szczebla drabiny prosto na beton i to mnie otrzeźwiło, że niestety w gminie Wejherowo nic nie dzieje się chyba bezinteresownie.
13:20. Nie powinienem tutaj być, powinienem w tej chwili sobie pracować. No ale niestety w tak zwanym międzyczasie pewne rzeczy otworzyły mi oczy, pewne rzeczy, które zobaczyłem na Facebooku. I już wiem, dlaczego tutaj jest takie wielkie sprzątanie tego właśnie parku. I to wcale nie wynika z troski o ludzi, tak jak myślałem na samym początku, z troski o mieszkańców. Co prawda, jak widać, pada deszcz, ale niestety czasami trzeba. Tragedia, naprawdę tragedia. Nie wiem, dzisiaj jest czwartek, także bardzo możliwe, że jeszcze jutro ten właśnie park będzie sprzątany tutaj przez Kaszubię. I jeżeli chodzi o Kaszubię, no to to jest akurat jedna z lepszych rzeczy, która mogła tutaj w gminie Wejherowo powstać. Natomiast w tej chwili to jest troszeczkę niedoceniane moim zdaniem przez wójta, ponieważ Kaszubia powinna być zmodernizowana, powinna być przekształcona. Zresztą o samej spółdzielni socjalnej Kaszubia będzie osobny temat. Ja tutaj absolutnie nie mam nic do zarzucenia, jeżeli chodzi właśnie o Kaszubię. Jak zresztą widać, albo nie widać, ale teraz będzie widać. Tam już są worki śmieci zebranych. Cały czas tutaj trwają jakieś prace. Także pod tym względem tam jest po prostu mało pracowników. Nie jest to jakoś szczególnie dofinansowane i po prostu nie widać jakiegoś takiego dużego rozwoju na miarę gminy Wejherowo, która jakby nie patrzeć jest bardzo dużą gminą.
A o to, jak dużą gminą jest gmina Wejherowo, spytajmy Wikipedię lub też spytajmy eksperta, który wcześniej czytał właśnie na Wikipedii i posiada taką wiedzę.
Spotkało 16 sołectw, 18 miejscowości. To jest charakterystyka naszej gminy. Gmina wiejska, największa w powiecie wejherowskim. Oczekiwania mieszkańców ogromne.
Także niestety to, co tutaj się dzisiaj zadziało, czyli to takie wielkie poruszenie i bardzo możliwe, że coś będzie się też działo jutro, sprawdzę sobie jeszcze z ciekawości, natomiast tego już tutaj nie będę wrzucał. Nie, niestety to nie jest efekt odpowiedzi na ten filmik, że ktoś powiedzmy nie wiedział, bo może jakimś dziwnym zrządzeniem losu, jakimś cudem, w który totalnie nie wierzę, nikt nie zgłaszał problemów tutaj z tym sprzętem, z tym, że to się wszystko tutaj może tak naprawdę rozpaść, że są jakieś wulgarne napisy, że te sprzęty służące, które powinny służyć do zabawy właśnie tym najmłodszym, mogą stanowić swoistego rodzaju niebezpieczeństwo właśnie dla tych najmłodszych mieszkańców naszej gminy i nie tylko naszej gminy. No i czy ktoś może po prostu tego nie zgłosił do sołtysa i on sobie w jakiejś nieświadomości żył przez ten bardzo długi czas, no bo w teorii mogło tak być, że nikt, żaden z rodziców się tym nie zainteresował. No wiadomo, że to jest taka średnia teoria, no ale jest taka ewentualność. Kolejna sprawa. To niestety nie jest tak, że wójt albo ktoś wójtowi podesłał jakiś powiedzmy anonimowy mieszkaniec gminy, dajmy na to, że jakiś Jacek powiedzmy, bo to jest takie anonimowe bardzo imię i też ostatnio pod różnymi postaciami pojawiające się właśnie na Facebooku i nawet na YouTubie z tego co widziałem. No ale powiedzmy, że taki Jacek, mieszkaniec gminy Wejherowo, nie powiedział wójtowi: słuchaj, wójcie Przemku, wójcie Przemysławie, wójcie Przemysławie Kiedrowski, obojętnie, w parku, w Art Parku w Bolszewie dzieją się dziwne rzeczy i trzeba tutaj koniecznie podjąć interwencję, koniecznie się tym zająć. Niestety tak też prawdopodobnie nie było. Natomiast okazuje się, że stąd, ponieważ tu właśnie może być jakieś miejsce zbiórki, w sobotę, czyli tak naprawdę już pojutrze, pomiędzy godziną 18 chyba 30 a 20 odbędzie się pewien event. Pierwszy na skalę gminy Wejherowo bieg zająca. Dziwnym trafem, jeżeli chodzi właśnie o ten bieg zająca, on jest bardzo, ale to bardzo promowany przez kandydatów do Rady Gminy z ramienia Komitetu Wyborczego Przemysława Kiedrowskiego. Przypadek? No raczej nie. Także podejrzewam, że to jest wymysł po prostu tych ludzi. Pokażmy się z takiej ludzkiej strony, zorganizujmy coś nowego. Może tutaj nawet wójt przebierze się za zająca i właśnie za nim będzie ten bieg. No nie wiem, jak to po prostu ma wyglądać fizycznie. Czyli co? To nie chodzi o to, żeby tutaj się nikomu nic nie stało, żeby to przedstawiało jakieś walory estetyczne, jeżeli chodzi choćby o tamte zabawki.
Nie, to nie chodzi o to. To chodzi o to, że jeżeli tutaj właśnie w sobotę przyjdą ludzie, którzy prawdopodobnie zostaną zaproszeni przez osoby, które kandydują na radnego z ramienia właśnie pana wójta naszego Kiedrowskiego i prawdopodobnie on sam przyjdzie, bo tutaj gdzieś tak mniej więcej zrobił to piękne zdjęcie, to piękne selfie, także lubi robić takie rzeczy, a wiadomo, trzeba się pokazać, trzeba zrobić jakąś foteczkę, żeby nie widzieli tego wszystkiego, co pokazane było właśnie na tym filmiku i żeby właśnie to, co było pokazane, częściowo zapakowane było w takie worki, żeby takie rzeczy jak te właśnie tutaj przęsła, czy cokolwiek to jest, zostały stąd usunięte. Pakujemy w czarne worki, wywozimy, no i już ten park nabiera takiego zupełnie innego odbioru, już wygląda dużo lepiej. No już teraz pewnie wygląda dużo lepiej, ponieważ tych worków tutaj jednak trochę zostało zebranych. I nikt nie powie, ej, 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 słuchajcie, wy się tutaj promujecie, jeżeli ktoś przyjdzie, powiedzmy, taki niewspierający tych właśnie kandydatów, wy się tu promujecie, ale gdzie wy się promujecie? Dlaczego zamiast tutaj biegać, gonić jakiegoś zająca, nie zajmiecie się po prostu ważniejszymi sprawami, jak na przykład poprawa bezpieczeństwa i takich walorów właśnie estetycznych w tym parku? Dlaczego zajmujecie się jakimiś dziwnymi rzeczami, robicie sobie jakieś zdjęcia, robicie jakieś show wokół siebie, a tak naprawdę nie zajmujecie się pracą? O, tu jak widać już jakaś maszyna, jakaś zabawka została zdjęta. Tu chyba była taka karuzela? Nie. W każdym razie coś zostało zdemontowane, czyli widocznie miałem rację i to stanowiło jakieś niebezpieczeństwo. Nawet znalazło się troszeczkę taśmy, ale to akurat, jak już mówiłem, jeżeli chodzi o pracowników Kaszubii, no to oni tak naprawdę mają dość duże doświadczenie i tak naprawdę gdyby byli bardziej dofinansowani, cała Kaszubia gdyby była bardziej dofinansowana, no to żyłoby nam się, podejrzewam, lepiej w całej gminie. A tak mamy kilka osób, które muszą zasuwać na tym całym właśnie wielkim terenie, jakim jest gmina Wejherowo. Już nie wspomnę o przygotowywaniach takich właśnie rzeczy jak ten park, ponieważ pewnie tutaj poleciało jakieś polecenie służbowe. Trawa ma być pomalowana na zielono, w najładniejszym odcieniu zieleni na sobotę, żeby właśnie ci ludzie, którzy tutaj przyjdą popierać tych startujących w wyborach, mogli się cieszyć tym wszystkim dookoła, klepać tutaj może wójta, który może tutaj się znajdzie po pleckach i klepać też po pleckach tych właśnie kandydatów na radnych z tej opcji, która sprzyja wójtowi i to tak najbardziej na świecie. Ponieważ faktycznie, jeżeli chodzi choćby o oznaczenie pod tym postem, no to tam już mamy trzy osoby, które kandydują właśnie od wójta. Co jeszcze? Udostępnienie od Przemka Bujaka, który w tej chwili mieszka w Wejherowie, także może go tutaj nie interesują sprawy tego właśnie parku. Może go interesują bardziej sprawy osiedla Sucharskiego, na którym w tej chwili mieszka. No ale to jakoś, jak widać, nie przeszkadza w kandydowaniu właśnie tutaj na ziemię bolszewską, szeroko pojętą.
No nie wiem. Dziwnie, dziwniasto. Fajnie, że coś się dzieje. Fajnie, że coś ruszyło właśnie w tym parku, ponieważ ja tutaj byłem pierwszy raz 14 lutego. No i tak za bardzo poprawy nie było. Fakt, że był jakiś moment, kiedy tutaj zostały z wierzchu te śmieci pozbierane, ale teraz może trafiło na takie gruntowne sprzątanie. Szkoda tylko, że jest to gruntowne sprzątanie przed właśnie jakimś eventem, który promować ma obecnego wójta, czyli on znowu wykorzystuje swoją pozycję, swoje stanowisko dla tak naprawdę własnej korzyści. Może teraz nie robi sobie zakupów w czasie pracy, nie kupuje sobie niczego na obiad, ale za to szykuje sobie to, żeby jego drużyna pierścienia była tutaj jakoś lepiej postrzegana w oczach właśnie mieszkańców Bolszewa. Także taki mały apel na sam koniec, nie dajcie się zrobić w bambuko, jak to się mawiało kiedyś, ponieważ takie sztuczki, takie zabiegi marketingowe są dobre, ale tylko dla tych, którzy z tego korzystają, a na pewno nie dla korzystających na przykład z tych zabawek, z tego placu zabaw, z tamtych urządzeń służących do ćwiczeń i nawet z tych alejek. Także pudrowany trup nadal będzie trupem.